Karpik, ale ma brzuchy. I potem
Jest.
Tak, widzowie, druga w nocy. Tak. Tak. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zasiadka od soboty do poniedziałku rana, łowisko Barzyna PZW No Kill. Życzę wam miłego oglądania i lecimy mieszać zanęta. Tak, pierwszy mój zestaw, kuleczka 15 mm wafters, pół przypon, wos z plecionki, reszta fluorokarbon i dzisiaj koszyczek zanętowy. Zestawy polecą do wody. Jeszcze raz wam pokazuję. Zakładam zanęta do koszyka i ciepiemy zestawy do wody. Tak, na zanęta, jak widzicie, zanęta, konopi, kulki, pelecik i tutaj właśnie tam chytam na 17 odległości wędki, czyli moich 3-metrowych. Poszło 10 spumbów na początek z zanętą, taki sypki miks. Wędki zarzucone i czekamy na branie. Tak, jak widzieliście, zestawy zrobione na nowo, zanęta przygotowano, wszystko już wyfutrowane, tak że do 10 spombów poszło w miejsce kajsa łowić, wędki zarzucone. No i co, czekam na pierwsze brani, a już wam pokazuję, jak to tutaj wygląda na barzynie. Tak się tu prezentuje cały staw. Ja mam stanowisko numer 7. Jeszcze do mnie dojedzie Dawid na jedna nocka. Także dzisiaj będziemy we dwóch łowili. Wybrałem praktycznie, można powiedzieć, środek stawu. I tak to tutaj wygląda. Dobry. Tak, słuchajcie, cały dzień po prostu nic nie było, ani branio. Teraz jak się zaćmiło, to Dawid tutaj holuje jakoś rybka. Cały czas jak słońce świeciło, to chodziły wierchem i normalnie były grzbiety, widać, teraz ślazły na dno. Ale liczy się sztuka, wiesz?
Chyba, że amur i dobrze wykonał.
Może być. Tu ci dam podbierak.
No i pięknie, szkolisz mnie te.
Ja.
<laughs>
Tak tam nawet.
Nie, ale widzisz, zaćmiło się i ta ryba zaczęła iść, nie? Na te dno w końcu. I coś się ruszyło, bo przed chwilą było branie i spinka tutaj, jak widzicie, od Dawida wędka leży.
No to poszedł w lewo.
Na kuleczka. Popek. I tutaj zarobiła rola na drugą wędkę. Czyli po prostu mu te ryby tutaj wlazły. Miejscowa.
Czuję, że to może być amur.
Nie, ale piękny kaper. I co? Godałem ci, że to jest stary karp. Dawid, obej se. Jaki byk. Już mu chopie kole 18 jak nic. Pyk. Piękny.
Ja pierdolę.
Bydzie PB chyba twoi, Dawid, no.
20.
Może mieć. 18 ma jak nic na moje oko.
Dwie dychy.
Ale piękny kaban. Będzie miał ty. Może mieć, Dawid. Ale bardziej obstawiam 18-19, tak na moje oko. Ale wiesz, różnie to bywa. Ale piękne, słuchajcie. Piękny karpik, ale ma brzuchek. Pokaż, Dawid, no ta gęba od niego tutaj do kamery. O, ale piękny. Dobra, już wam go...
On się dopiero teraz pamiętał, nie?
No, już wam go prezentujemy. A widzisz, padałeś małe, kurwa, ale one tak te stare, wiesz? Tyle razy pobudzone i one już idą, hopie. Pokaż go wszystkim, cykniemy zdjęci i potem, rozumiesz, ida powoga i go złożymy.
Ja, jest.
Ale piękny. Na coś go chycił, Dawid?
Na truskawkach. Bałwanek truskawki. Popek, kurde, 10 mm.
Piękny.
Z 20, kurde, truskawki.
I toś mu na tym fluorokarbonie ten zestaw, ja?
Ja.
Elegancja. Ma tam o kilo 200. I zaraz obejrzymy, ale myślę, że będzie miał dwie dyszki.
To się aż cały trzęsę.
Opłaciło się przyjechać, nie, Dawid?
No jasne.
Daj go tak, daj go jeszcze, no poruszę tą wagą do góry. 21, czyli 19 800, Dawid. Jest PB twoi, kurwa. <laughs> Graty, byku.
Jest!
Ale nie leja cię chyba już wodą, albo cię poleja po tym, bo i tak już jest cały mokry. No to 19 800. Piękna sztuka.
Pierwszŏ nocka, niy? I takŏ ryba. Opłacało sie czekać. Piykny. Graty jeszcze rŏz, synek. Czekej, bo mōm tak. Ô, graty. <laughs>
Ale za pysk.
Piykny leszcz.
Wysypkã mŏ.
U Dawida na tarle, no, tukej sōm. I chwała Bogu. <laughs> I kolejnŏ ryba, co sie mu wypła w podbieraku. Tak, widzowie, no w kōńcu żech sie zmobilizowoł i żech stanōł. Wczoraj my z Dawidym, jak przijechoł, to my trocha porzōndzili, soczku my wypili. Takŏ piyrszŏ nocka. No i co, widzieliście, karpia udało sie złowić. Teroz mōmy 10 rano. Wyndki na nowo żech przeciepoł. 10 spōmbōw poszło rakiety tam z zanętōm do miejsca, kaj żech futrowoł wczoraj. I cały czas te dwie wyndki tam byda trzimoł. No i ôbejrzymy, co dzisiej prziniesie. Dawid sie pomału bydzie pakowoł ô 12. A jŏ siedza do jutra i ôbejrzymy. Tak jak gŏdōm, no może jakiś kaper sie skusi mi. Przedtym jednego leszcza żech chycił takigo małego, to go ani niy kamerowoł. No i Dawid mioł wczoraj tyż w nocy dwie spinki i tego jednego leszcza coś potym jeszcze dochytoł, niy?
No.
No i tak teroz siedzymy tukej i słuchejcie, fajnie słōneczko grzeje pomału. Ôbserwujymy, co sie bydzie dzieło na wodzie. Tak, widzowie, zostołech sōm na polu bitwy. Dali ôd rana cisza kōmpletnŏ, ani leszcz, ani karaś, nawet na malutki przynynty. Teroz żech wyspōmbowoł 10 spōmbōw miksu zanynty z kulkami, z pelecikiym i z konopiem. No i wyndki przeciepołech na kuleczka 20, jedna na drugõ, dołech 15. I ôbejrzymy, co sie bydzie dzieło na wieczōr. Już to tak zostawiã aż do szaroka. A jak po prostu niy bydzie brania do szaroka, to tyż te zestawy już bydōm leżały aż do rana, no. Co moga powiedzieć? No, przeżywōm porażka. Przeżywōm porażka. Dawidowi sie udało tego jednego karpia wyciōngnōńć, te spinki, co mioł. No i w sumie jŏ bez ryby niy ma, bo jednego leszcza małego żech wyciōngnōł. No ale co to taki leszczyk, niy? Trzeba byłoby jakigo karpia chycić. Także jŏ sie ida na chwila drzymnyć po ôbiadku. Pomału godzina 16. I co? Bydymy czekać na branie. Tak, widzowie, dali kōmpletnŏ cisza. Tak choby my chytali w pustej wodzie ryby. Nawet sie nic niy ôdtrze żyłeczka. No co, słōńce zaszło. Pomału sie robi cima. No i może jakiś branie bydzie w nocy. Tak, widzowie, 2 w nocy. I jest i u mie teroz karpik. Mały, ale ładny. Szybko zdjyńci i go wypuszczōmy do wody. Taki w granicach 7-8 kilo, jak widzicie. Piykny.
Tak, widzowie, z samego rana tera brani. I coś tam Michał holuje. Coś tukej. Jeszcze tego nie widzioł. Ale sie ôbudziyły te ryby. O. Kaperek. Ja? Ja, niy ma wielki, ale je, słuchejcie. Ale siedzi. Idymy po podbierak. I cyk, do podbieraczka. Tak, widzowie, i kolejny maluszek. Tyn jeszcze mniejszy niż tamtyn. Aj. Ale przynajmniej piyknŏ rola była. Taki karpik z samego rana. Piykny. Szybko zdjęci i go wypuszczymy do wody. Tak, widzowie, no nic wiyncyj sie niy udało wyciōngnōńć z małych karpi. Dwie sztuki, Dawid tego wielkigo. No i co? Jŏ sie pomału pakuja do dōmu, godzina 9 rano. Także jeżeli wōm sie film podoboł, oczywiście łapa w gōra, zostawcie suba. Śledźcie strona na Facebooku i na Instagramie, bo tam zdjęcia sōm prędzej niż filmy. Z zasiadek, co jeżdża na ryby po prostu. No i widzimy się w następnym filmie. Pozdro, trzimcie sie.